Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Było to w piętnastym roku rządów Tyberiusza Cezara. Gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, brat jego Filip teta, tetrarchą Iturei i kraju Trachuna, Lizaniasz tetrarchą Abileny, za najwyższych kapłanów Annasza i Kajfasza, skierowane zostało Słowo Boże do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. Obchodził więc całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Jak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego, każda dolina niech będzie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte niech się staną prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Oto słowo Pańskie. Minął tydzień i dziś o poranku, o świcie rozpoczynamy świętowanie drugiej już niedzieli Adwentu. Adwentu, który w tym roku wprowadza nas w nowy rok liturgiczny, rok chrzcielny, tysiąc pięćdziesięciolecia chrztu Polski, rok miłosierdzia, rok nowego życia w Jezusie Chrystusie. Ten wyjątkowy czas Pan Bóg daje nam w konkretnym czasie historycznym. Historia niech będzie tematem tego dzisiejszego rozważania. Ewangelia dzisiejsza stawia nas w bardzo konkretnym czasie dziejowym, w bardzo konkretnym momencie dziejowym. Wymienione są poszczególne osoby, postaci, które charakteryzowały tamten właśnie czas. To był władca, to był arcykapłan i w tym właśnie czasie, w tym miejscu Jan zostaje wezwany do tego, aby głosić, aby głosić przyjście Zbawiciela, aby głosić i zachęcał do tego, aby przygotowywać drogę na to przyjście, drogę swojego życia, aby to wszystko, co nierówne, co krzywe, co niepoukładane, aby to wszystko przygotować na przyjście obiecanego Zbawiciela. Każdy z nas żyje w jakimś momencie dziejów. Te poprzednie rozważania, które podejmowaliśmy o naszym powołaniu, rozważanie o naszej wyjątkowości, można powiedzieć, skupiają się niejako, czy dopełniają się w tym właśnie rozważaniu i w tym fragmencie Ewangelii. Oto każdy z nas w swojej wyjątkowości, to każdy z nas w swojej drodze powołania życiowego jest postawiony w bardzo konkretnym momencie dziejowym. Moglibyśmy dzisiaj wymieniać, kto za jakich czasów, w jakiej miejscowości. I niesamowite jest to, że to wszystko nie jest przypadkiem. To wszystko jest pięknym planem zbawienia zapisanym przez samego Boga. Każdy z nas w swojej wyjątkowości zostaje postawiony w dziejach ludzkości w bardzo konkretnym miejscu, czasie i z taką samą wyjątkową misją. Zadziwiające jest to. Tak myślę, że każdy z nas powinien sobie to na nowo uświadomić, odkrywając Boży plan zbawienia w naszym życiu, odkrywając Jego miłosierdzie, doszukując się tych drobin miłosierdzia, tych momentów, miejsc okazywania Bożego miłosierdzia w naszym życiu, dostrzec właśnie też to miejsce, gdzie jestem, wśród jakich ludzi, w jakim momencie historycznym mojej parafii, mojej szkoły, mojego zakładu pracy, mojej rodziny, mojego całego rodu, w jakim miejscu jestem. Z tym wszystkim, jakim jestem i co przynoszę, co daję, czego nie daję, co odkrywam jako moje zadanie, jako moje powołanie, o czym już mówiliśmy. To wszystko dzieje się tu i teraz i to bynajmniej nie jest przypadkiem, ale pięknie zaplanowanym planem Pana Boga dla nas, bardzo konkretnie dla nas. Zachwyćmy się tą historią dzisiejszą. Ktoś kiedyś powiedział, że żyjemy w trudnych czasach. Każde czasy są trudne, każde czasy mają jakieś swoje bolączki, jakieś swoje cierpienia, jakieś swoje znaki zapytania, ale także i te piękne momenty.
Jestem tu i teraz z konkretnym planem i ze swoją wielkością. I to, że jestem tutaj dzisiaj, szóstego grudnia dwa tysiące piętnastego roku, wcale nie jest przypadkiem, ale jest planem Bożym. Jest czasem, w którym Bóg chce mi okazać miłosierdzie. Chodźmy więc w drugą niedzielę Adwentu odkrywać swoją misję, swoje powołanie i swoją wyjątkowość.